Nie było tutaj dawno chmury. Czas troszkę wpuścić do tego Instagrama piękności. Jest sobie chmureczka. I chmureczko, kochana, zobacz. Ja tu mam jedzonko dla ciebie, dlatego leżeć. Leżeć. Tak. Bardzo dobrze. Bardzo ładnie. A teraz chmureczko siad. Jezus, ależ mądra. Troszkę zgadujesz czasami. No dobra, weź sobie, ugryź sobie. Będzie łatwiej. No ugryź, ugryź. No ugryź. <laughs> Słodziak. Leżeć. Tak, piesku dobry. Trzymaj. No, bierz, tutaj masz. Dałem ci? Dałem ci chyba, co? Ona jest taka delikatna, jak mam tu palce, żeby nie chce mnie ugryźć, słodzinka. Chmureczka to jest trochę zgaduła. Ona tak oszukuje, bo będzie próbowała tutaj siadać, leżeć i tak dalej, ale my ją zaskoczymy i powiemy jej leżeć. Leżeć. Tak. <laughs> Słodzinko ty. W ogóle jest taka strasznie rozczochrana. Musimy z nią iść koniecznie do fryzjera. O Jezus, jak prosisz. No ty nie mogę się powstrzymać, chyba że siądziesz. Siad. Dobrze. Dobra. Leżeć jeszcze? Leżeć? Tak jest. Proszę. Gratulacje. Wygrałaś całego przysmaka. Musimy iść do fryzjera z chmurą. Patrzcie, jaki to jest teraz skurczybyk puchaty. Nie wiem, czy to już niedźwiedź, czy pies dalej. Chmura, co myślisz? Jezus. No piękny jesteś. Ale mam w sumie też dla Was taką fajną informację. Otóż nie mówiłem o tym nigdzie za wiele, bo nie wiedziałem, czy będzie to możliwe do zrobienia, czy dam radę, ale we wrześniu planowałem wrzucić 3 filmy i chyba się uda ten plan zrealizować. A to jest dla mnie dużo, jakkolwiek to nie brzmi, no to faktycznie przez ten ostatni czas gdzieś tam w miesiącu pojawiały się no maks 2 właśnie filmy. A teraz mam nadzieję i liczę na to, że się uda i będą 3 właśnie. Będzie fajnie. Już mi się trochę nie chce. Zastanawiam się, czy iść spać i wstać i montować, czy nie wstanę. Jak myślicie? Dobra, koniec. Wreszcie, 5 rano. Jadę coś zjeść. <laughs> Grubo. Dużo pracy, powiem wam, dużo pracy było. Ale jeden z moich ulubionych filmów to będzie.
Jest piękny dzień. Jest słoneczko, jest też ciepło, ale powiem wam szczerze, że już troszkę się smucę, bo to nie jest to ciepło, które było jeszcze miesiąc temu, że było gorąco. I tak średnio mi się widzi jesień. Nie wiem jak wam, ale jednak lato to jest pora roku, która do mnie przemawia najbardziej. Zwariował pies. <laughs> Jaka chillerka. O Jezus, wkurzyłam się. Co mnie podglądasz? Chmurka, chodź. Tak. Proszę bardzo. Leżeć. Bardzo ładnie. Proszę. Siad. Siad. Nie zgaduj. Siad. Tak jest, proszę. Tak. Piesku. Chmura uwielbia się tak ze mną bawić. Tylko skurczybyk gryzie. Ale to nic. Ale ząbki masz duże, chmura już. Słodziak.
Patrzcie, jaki sprzęt, wszystko profesjonalnie. Krzychu zaraz odpala live'a, więc wbijajcie na streamika, on nawet sobie tu bułki upiekł. Kozacko.
Tam grill jest, tam kurczaczek był robiony.
Co jest grane? Zarobiście. Powodzonka. Wbijajcie, wbijajcie. Twitch ekipa. <laughs> Chmura się wkurza, że nie ma piłki. Zobaczcie, Karol z nią gra. Dawaj, chmura, dawaj! <laughs> Oddawaj piłę, oddawaj! Ja siedzę jeszcze bez makijażu, zaraz się idę ogarniać, malować i wszystko, ale jestem mega podekscytowana, bo wleciał film nowy na mój kanał, wleciał też TikTok i wleciało też zdjęcie, także koniecznie obczajcie wszystko, ja Wam zaraz wrzucę zaległe Instastory, których nie mogłam Wam pokazywać wcześniej, ale teraz już mogę i się mega, mega, mega cieszę.
Najnowsza kolekcja Louis Vuitton X Ponczuszek. I takie są właśnie paski, żywe. Uwierzcie, że dobrze się noszą. Tak. Proszę Państwa, jest to czas, abym przypomniał Wam historyczną chwilę, która miała miejsce kiedyś na pewnym odcinku. Proszę bardzo, wszyscy, którzy oglądali, może pamiętają, a jak nie, to sobie przypomną. Proszę bardzo, Mini Majk, no fajnie, tutaj fajnie. No i gratulacje, Marta, gratulacje. Przepraszam tutaj, będziemy razem oglądać, tak? Będziemy. To może oglądniemy od razu w serial razem, co? Jakby ktoś się pytał, czy takie węże to co gryzą i w ogóle mogą zrobić krzywdę, to widzicie, są strasznie, strasznie krwiożercze. Szczególnie jak oglądają ze mną serial. Żeby nie było tutaj, ta pani też się znajduje, ale jest na mojej lewej ręce i nie mam jak jej nagrać. Teraz w końcu mogę.
Nie masz historyjek, wieści, anegdotek, którymi chciałbyś się podzielić?
Spójrzcie tylko na to, znalazłem tęczę. No, no, no. Pięknie, pięknie, pani tęczo.
Wyglądam, jakbym spał 2 godziny, bo tak właśnie było. Wróciłem o 6, wstałem 8:30 chyba, albo nawet wcześniej, no dobra, no to 2,5 godziny. Ale jestem tak niewyspany, że to jest niewiarygodne. I właśnie lecę teraz z kolegami na event taki motoryzacyjny, a później są urodziny mojego sąsiada. Także będzie grubo. Życzcie mi powodzenia, bo przy takiej ilości snu może być naprawdę różnie. Nie wiem, czy zdążę gdzieś jeszcze po drodze się wyspać w ciągu dnia. Oby tak było, bo jak tego nie zrobię, to nie widzę przyszłości.
Though he whiffs this shot to start, he follows up and kills Threat, right? So really good round for NiKo. But yeah, how much longer will this continue?
Podłączysz mi internet? Moi kochani, właśnie naszła mnie najsmutniejsza rozkmina, jaką miałam ostatnio, ponieważ albo mi się wydaje, mam nadzieję, że nie, mam nadzieję, że spośród tego miliona osób, które mnie obserwują, ktoś ma jakieś informacje, że IEM w przyszłym roku może się nie odbyć, ponieważ zazwyczaj bilety były sprzedawane w pierwszej turze już we wrześniu, czyli teraz, a ich nie ma, nie ma daty, w sumie to nie ma nic. Proszę, żeby to nie była prawda. Więc tak w skrócie, jeżeli naprawdę Intel Extreme Masters nie odbędzie się w przyszłym roku, to uważam, że to będzie największy przegryw mojego życia. Jakby jedną informacją, jaką ja kojarzę z tamtego roku, chociaż wiadomo, że wtedy jeszcze nie wiedzieliśmy, co się będzie tak dokładnie działo, to było to, że bilety z poprzedniego wydarzenia miały być przeniesione u wszystkich osób, które kupiły, na kolejny rok. Więc w sumie to jest jedna informacja, jaką mam o tym, czy może się odbędzie, czy nie. Więc wszyscy gamerzy, trzymamy kciuki za IEMA w przyszłym roku.
No co żeś powiedział?
Proszę Państwa, właśnie przed chwilą dowiedziałem się, o czym śpiewa Quebo na Fide. Zamawia Bobę i Bibim baba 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 baba. Bibi bab. Bibi bab. <laughs> Bibi bab. <laughs> Bibi bab.
Nie mogę, siedzę z chłopem i cały czas tak wydaje jakieś dziwne dźwięki i się wysłowić nie może.
Bibimbap. Bibi.
Młody kawaler zrzucił wylinkę i zobaczcie, jakie ma kolory. Jest faktycznie żółty gość.
Proszę Państwa, chciałem Wam zaprezentować pierwsze sample, na jakie płatności będą za niedługo Fall Winter 2020. No i co? Jak widzicie, w tego sezonu króluje wężowa skóra. Najlepiej, żeby jeszcze troszkę się ruszała. Wtedy po prostu jest fajniej, wasz outfit jest lepszy.
Jak widzieliście, paski już są.
Są też szaliki i bransoletki.
Tak, właśnie takie, w różnych odcieniach, różne kolorystyki, dokładnie.
Tak, różne kolory. Także dopasujecie do każdego outfitu. Na przykład do tego możecie ubrać białe Yeezy.
Tak. Pięknie wygląda, pięknie.
Tak.
Mam prośbę do osób, które posiadają harta albo harcika. Nie wysłalibyście mi może fotki waszego psiaka w DM-ach? Please. Mam ochotę sobie pooglądać pieski i właśnie dzisiaj widzieliśmy ślicznego harta z Matim na rynku w Krakowie, więc no, jeżeli macie harcika, to podsyłajcie.
Okej, let's go. Hard na mnie, okej. Sekcja dobrze na jej lęk, okej. Wiesz, ja dobrze na mój lęk, okej. Wiesz.